Bartłomiej Nowak, Stowarzyszenie Koliber. Członkowie partii Razem bardzo często podkreślają, że zależy im na neutralnym światopoglądowo państwie. Więc chciałbym się zapytać, skąd wynika to oburzenie w środowisku lewicowym na drukarza z Łodzi, który odmówił środowisku LGBT druku ulotek, którym chcieli się reklamować. Bo jednak skoro te hasła przedstawione na tych ulotkach miały być sprzeczne z jego światopoglądem, to miał prawo odmówić.
Nie, nie miał prawa odmówić, to znaczy dyskryminacja na tle światopoglądowym, na tle orientacji seksualnej jest czymś, czego właśnie można dokonywać poprzez odmowę świadczenia usług i na to absolutnie nie może być zgody. I myślę, że każdy, kto odrobił lekcję z historii, powinien o tym wiedzieć.
Niestety się...
Wasz program również opiera się na wolności.
No.
Jeśli ktoś daje mi zlecenie, osoba X daje osobie Y zlecenie, zrób mi ulotkę na to, on mówi, nie zrobię, to co? To już jest, jeśli chodzi o LGBT, o te tematy, to jest wtedy obraza ich uczuć, a jeśli chodzi o inne tematy, jeśli on odmówi, to wtedy już nie ma żadnego problemu, tak? Jeśli on odmówi z innego powodu. Tylko jeśli odmówi osobom LGBT, to wtedy jest obraza ich uczuć. Niech mi poda pani różnicę pomiędzy tymi dwoma rzeczami.
Ja nie mówię o obrazie uczuć, mówię o dyskryminacji na tle orientacji seksualnej.
No to dyskryminacji. Niech mi pani poda różnicę.
Dobrze, jak to jest prywatna firma, jej właściciel ma pełne prawo decydować, co robi jego firma.
I powinien świadczyć takie same usługi wszystkim swoim klientom.
A gdyby to pani była...
Jeżeli ma na przykład cennik, w którym, czy ma zbiór usług, który mówi, że na przykład nie drukuje na danym rodzaju papieru, wtedy może odmówić wzięcia zlecenia, które zakłada drukowanie na tym rodzaju papieru.
A może umieścić w cenniku nie drukuje ulotek LGBT?
Natomiast nie, ponieważ jest to dyskryminacja.
A gdyby, proszę pani, pani była na miejscu tego drukarza i zgłosiła się by do pani Fundacji Ordo Iuris i zapytała panią, czy by pani wydrukowała dla nich ulotki właśnie związane z tą ustawą antyaborcyjną, to czy mogłaby pani wtedy odmówić? Bo to jednak byłaby dyskryminacja tych poglądów.
No, wydrukowałabym te ulotki, a z poglądami walczyła na inne dostępne sposoby. Na pewno nie przez blokowanie.
Dziękuję bardzo za odpowiedź.